Ja was nagrywam.
Ej, Sławek, ustawcie się z prezesem do nich. Prezes!
Trener i prezes, chodźcie też.
Ci na ostatnim miejscu zbyło.
Jasiu, Tomek, Tomek, chodźcie dalej. Ej, sędzia dalej, o! Dracha, chodź tu!
Rezerwa z boku.
Czekajcie, to tak ten.
Szybko, bo Czecho jedzie!
Szybko, szybko!
Szybko, bo Czecho jedzie! Czecho jedzie!
Szybko, póki Czecha nie ma!
A sekretarz?
Andrzej!
Sekretarz jest? Dobrojewo!
Dobrojewo! Dobrojewo! Dobrojewo! Dobrojewo! Dobrojewo!
Mistrzem jest!
Mistrzem będzie! Tak się bawi, tak się bawi, tak Kamile! Tak się bawią, tak się bawią, Kamile!
Zostańcie, zostańcie, zostańcie.
Nagrody jest. Brązowe medale. Najlepsza bramka.